Wczoraj, zanim jeszcze dokładnie zbadano sprawę, od razu wydano wyrok. Rosyjskie drony nad Polską. A ci, którzy zaczęli zadawać pytania, ewentualnie ci, którzy starali się poznać prawdę, od razu zostali nazwani ruskimi agentami. Nie pierwszy zresztą raz. Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Sebastian Czapliński i witam Państwa na kanale Super Cenzor T V w programie Nacenzurowanym. Zanim przejdziemy do omawiania głównego tematu dzisiejszego odcinka, bardzo serdecznie Państwu dziękuję za dotychczas ofiarowane wsparcie, za wszystkie lajki, komentarze, udostępnienia, no bo dzięki temu takie materiały jak te mogą docierać do coraz większego grona odbiorców. Proszę właśnie o to, żebyście zostawili kciuk w górę i komentarz, no bo wiadomo, jak działa algorytm YouTube'a. Dzięki temu ten materiał może dotrzeć do większego grona odbiorców. Będę wdzięczny także za śledzenie mnie na różnych platformach, a także za wsparcie w postaci postawienia mi kawy, no bo dzięki temu cały projekt Supercenzor może rozwijać się na coraz większą skalę. W nocy z wtorku na środę dowództwo operacyjne rodzajów sił zbrojnych poinformowało, że w trakcie ataku Rosji na Ukrainę nad polskim niebem zaczęły pojawiać się rosyjskie drony. Według wstępnych ustaleń polską przestrzeń powietrzną naruszyło w sumie dziewiętnaście rosyjskich dronów. To pierwsze tak duże naruszenie polskich granic od początku ataku Rosji na Ukrainę. Część obiektów została zestrzelona. Lubelska policja przekazała, że jednego uszkodzonego drona odnaleziono w miejscowości Czosnówka pod Białą Podlaską. Szczątki kolejnej maszyny spadły na dom mieszkalny w miejscowości Wyrki Wola. Trzeciego drona odnaleziono też w Mniszkowie nieopodal Opoczna w województwie łódzkim. No i oczywiście, drodzy Państwo, jak po tego typu zdarzeniach mnóstwo ludzi zaczęło się zastanawiać, jaka w rzeczywistości jest prawda. Mając przede wszystkim na uwadze pamiętne zdarzenie z Przewodowa, gdzie pocisk odebrał życie dwóm Polakom. Wstępnie mówiono o tym, że był to pocisk rosyjski, no i taka przecież narracja krążyła przez długi czas zarówno wśród polskich rządzących, jak i w polskich mediach. No a ostatecznie okazało się, że był to pocisk ukraiński. Zresztą nie tak dawno w programie na kanale u redaktora Bogdana Rymanowskiego mówił o tym były prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda.
To był chyba najtrudniejszy dzień prezydentury. Kwestia rakiety w Przewodowie.
Tak.
Wtedy e, dzwonił do pana prezydent Zełenski. Można powiedzieć, że wywierał na pana presję, żeby Polska natychmiast oświadczyła, że to jest ruska rakieta.
Dzwonił. Można tak powiedzieć.
Był pan wtedy w szoku?
Nie.
Nie odebrał tego pan jako y, y, próbę wciągnięcia Polski do wojny?
Przez przywódcę Ukrainy?
Odebrałem, odebrałem.
I co pan mu powiedział?
Nic. No na początku próbują wciągnąć wszystkich w wojnę. To jest oczywiste. To jest w ich interesie, żeby wszystkich wciągnąć w wojnę, a zwłaszcza najlepiej byłoby, gdyby udało się wciągnąć w wojnę kraje NATO. Oczywistą sprawą jest, że poszukują tych, którzy by, którzy by po ich stronie walczyli czynnie przeciwko Rosjanom. To, to nie jest nowe. To jest, to się dzieje od pierwszego dnia, tak? Marzeniem takiego przywódców państwa, tak, które jest w sytuacji Ukrainy, byłoby to, żeby, żeby całe NATO stanęło razem z nimi i, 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 i armia ukraińska na początku wojny przecież słaba i, i słabo wyposażona, oparta w głównej mierze na odwadze Wołodymyra Zełenskiego i bohaterstwie ukraińskich żołnierzy, żeby ta armia od razu otrzymała wsparcie państw NATO polegające na tym, że przyjadą po prostu natowskie czołgi, przyjdą, przyjadą natowscy żołnierze ze swoim sprzętem i będą walczyli ramię w ramię z nimi przeciwko Rosjanom. Przecież to marzenie. To każdy by o tym marzył. To my byśmy też marzyli o tym, będąc w ich sytuacji, tak? Tylko że myśmy się na to nie mogli zgodzić. No po prostu my, Polska, my, państwo NATO, nigdy się na to nie mogliśmy zgodzić.
Czy dziwimy się zatem, że większość z nas podchodzi do tego typu incydentów z wielką ostrożnością, no i nie łykamy wszystkiego jak pelikany, wierząc tylko i wyłącznie w narrację rządu lub to, co przekazują nam mainstreamowe media? No wydaje się, że nie powinno to nikogo dziwić, no bo świadczy to tylko i wyłącznie o wysokim ilorazie inteligencji Polaków, że starają się szukać informacji na swój temat, no a nie wierzą we wszystko to, co usłyszą właśnie chociażby, z, tak jak wspomniałem wcześniej, z mainstreamowych mediów czy z tych oficjalnych przekazów rządowych. Okazuje się jednak, że nie wszystkim taki stan rzeczy przypadł do gustu, o czym poinformowała między innymi Koalicja Obywatelska na swoich social mediach. Śledź komunikaty służb i organów państwa. Polegaj wyłącznie na oficjalnych komunikatach. Co ciekawe, swój komentarz zaprezentowało także Ministerstwo Cyfryzacji. Uwaga na dezinformację związaną z naruszeniem polskiej przestrzeni powietrznej przez drony. W trybie nadzwyczajnym odbyło się dziś spotkanie Połączonego Centrum Operacji Cyberbezpieczeństwa, czyli przedstawicieli wszystkich służb zaangażowanych w ochronę cyberprzestrzeni. Obecnie w związku z naruszeniem polskiej przestrzeni powietrznej przez drony, wszystkie służby działające w zakresie ochrony cyberprzestrzeni działają w stanie podwyższonej gotowości. Monitorują sytuację w szczególności w zakresie bezpieczeństwa funkcjonowania infrastruktury krytycznej. Akcja dezinformacyjna skoordynowana z dronami. Od rana identyfikowana jest także wzmożona aktywność dezinformacyjna prowadzona przez rosyjskie i białoruskie służby. Ma ona przede wszystkim przekierowywać odpowiedzialność za naruszenie polskiej przestrzeni powietrznej na stronę ukraińską oraz dyskredytować działania podejmowane przez polskie wojsko i służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo. Każdy powinien zachować szczególną ostrożność w związku z informacjami pojawiającymi się w przestrzeni publicznej, szczególnie w mediach społecznościowych. Każdorazowo trzeba weryfikować źródła informacji i nie udostępniać materiałów z niesprawdzonych źródeł. Polskie służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo na bieżąco przekazują sprawdzone i potwierdzone informacje do opinii publicznej.
Wychodzi więc, drodzy Państwo, na to, że to polski polityk, polskie państwo wiedzą najlepiej, no i nie możesz szukać informacji na własną rękę, no bo inaczej będziesz nazwany ruskim agentem, foliarzem, szurem i Bóg wie jeszcze kim. Wychodzi na to, drodzy Państwo, że tylko właśnie w rządowe komunikaty powinniśmy wierzyć na co dzień, że wszystkie inne informacje, które pobieramy z sieci, czy to właśnie od jakichś dziennikarzy niezależnych, ale też twórców internetowych, którzy no od dłuższego czasu gdzieś tam starają się nam uświadamiać, jak wygląda rzeczywistość, no są po prostu zwykłą dezinformacją, no bo tylko rząd i tylko polskie państwo może nam przekazywać rzetelne i prawdziwe informacje na temat albo na tematy, które są ważne z punktu widzenia polskiego społeczeństwa. A o tym, drodzy Państwo, jak to może być szkodliwe, najlepiej świadczy właśnie chociażby wczorajsza sytuacja. Jeszcze wczoraj szef Sztabu Generalnego Armii Białoruskiej Paweł Murawiejka mówił, że białoruska obrona przeciwlotnicza obserwowała drony, które wypadły z kursu w wyniku oddziaływania środków walki radioelektronicznej. Część zbłąkanych dronów została strącona przez siły białoruskie. Dodał, że w nocy Białoruś wymieniała się danymi z Polską i Litwą, tym samym informując, że do obu krajów zbliżają się nieznane aparaty latające. No i oczywiście, drodzy Państwo, kiedy tego typu informacja pojawiła się wczoraj, a niektóre z osób zaczęły podawać to info dalej na portalu X czy portalu Facebook, takie osoby od razu zostały nazwane ruskimi agentami, szurami czy foliarzami. No bo jak można wierzyć białoruskiej narracji? No przecież toczy się wojna pomiędzy Rosją a Ukrainą, powinniśmy wspierać Ukraińców na każdy możliwy sposób, na wszystkie informacje, które podaje strona rosyjska, która przecież blisko związana jest ze stroną białoruską, powinny być od razu wyrzucane do kosza. Tylko jest jeden problem, szanowni Państwo. Jakiś czas później tę wersję potwierdził szef Sztabu Generalnego Rzeczpospolitej Polskiej Wiesław Kukuła. Szef Sztabu Generalnego Wiesław Kukuła potwierdził, że Białoruś faktycznie uprzedzała nasz kraj, że może dojść do wlecenia do Polski dronów. Białorusini nas uprzedzali, że przez ich przestrzeń powietrzną w naszym kierunku zmierzają drony, powiedział generał Wiesław Kukuła w środę wieczór w T V N dwadzieścia cztery. Wojskowy dopytywany o godzinę ostrzeżenia powiedział, że to wyprzedzenie było pomocne dla nas. Podkreślił, że zaskakującym było, iż Białoruś, która eskaluje mocno sytuację na granicy lądowej, zdecydowała się na tego typu współpracę, zaznaczając, że Polska jej nie odrzuciła, ponieważ Polska także przekazała Białorusi dane o obiektach kierujących się w ich stronę. No i co? I żeby była jasność, szanowni państwo, ja nie twierdzę, że polski rząd chce dla nas źle. Być może chce dla nas właśnie bardzo dobrze. Być może rzeczywiście w tym konflikcie Rosja-Ukraina, a nawet jestem przekonany, powinniśmy trzymać kciuki za Ukrainę. No ale drodzy państwo, czy my naprawdę nie możemy na własną rękę dochodzić do faktów, które rzeczywiście ma, miały i miały miejsce przede wszystkim w różnego rodzaju sytuacjach. Czy rzeczywiście Polak to musi być taki, jak wcześniej to nazwałem, wszystko łykający pelikan, czyli to, co poda mu się na tacy, on w zasadzie ma brać za pewnik, a nie szukać rozwiązań na własną rękę. Ja nie wiem, szanowni Państwo, czy sobie przypominacie, a wręcz jestem pewien, że sobie przypominacie czasy pandemii COVID dziewiętnaście, kiedy to z radioodbiorników, z telewizorów, z internetu szły te wszystkie komunikaty rządowe na temat tego śmiercionośnego wirusa, kiedy zamykano nas w domach, kiedy e, mówiono o tym, że trzeba zatykać usta maseczkami, że nie można nam e, wstąpić do lasu, że nie można nam iść do kościoła, że nie możemy e, pierwszego listopada e, iść na groby naszych bliskich. E, ja nie wiem, czy wszystko to sobie Państwo doskonale pamiętacie. No i jaka okazała się prawda? Jeszcze najlepsze było to, kiedy rzeczywiście za tych fachowców wszystkich od COVID dziewiętnaście przedstawiono nam lekarzy, którzy tak naprawdę z chorobami wirusowymi nie mieli praktycznie nic wspólnego. No i oni byli tymi ekspertami rządowymi od tego śmiercionośnego wirusa. No i drodzy Państwo, gdyby to wszystko potoczyło się takim torem, jakim wówczas obrał nasz rząd, że to właśnie te wszystkie komunikaty, które były przekazywane przez polski rząd, miały być pewnikiem. Zresztą nie tylko polski rząd, bo to też, żeby nie było tak, że, że wylewam tutaj swoje żale tylko i wyłącznie na polski rząd, no bo to była globalna histeria, no i chyba globalny plan, bo tak to można nazwać. No i jakby się to wszystko potoczyło? Czy dzisiaj w ogóle mielibyśmy dostęp do jakichkolwiek rzetelnych informacji, czy rzeczywiście wszyscy mielibyśmy zamknięte usta na każdy, z każdej możliwej strony, nie moglibyśmy wypowiadać się w wielu ważnych, istotnych kwestiach? No tak wyglądały czasy COVID dziewiętnaście, szanowni Państwo. No i tutaj z polskim rządem niestety nie mogę się zgodzić. Oczywiście dezinformacja jest bardzo złą, złym sposobem, jeżeli chodzi o kwestie nie tylko właśnie wojenne, czyli przekazywania właśnie tych fałszywych danych, jeżeli chodzi o kwestie wojny, w tym przypadku wojny Rosja-Ukraina. Chodzi o wszystkie bardzo ważne informacje z punktu widzenia Polski. Ten przykład COVID dziewiętnaście był tego najlepszym dowodem. Dezinformacja rzeczywiście może powodować wielkie spustoszenie i wielkie zło, no ale drodzy Państwo, nie mylmy dezinformacji z poszukiwaniem prawdy, a wydaje mi się, że w wielu przypadkach właśnie polscy rządzący no, chcą mylić kwestię dezinformacji z poszukiwaniem prawdy przez Polaków, no bo gdyby Polacy, tak jak wspomniałem wcześniej, nie szukali prawdy na kilka informacji, które przekazywano im w takim publicznym tonie, czy to właśnie z ust polskich rządzących, czy przez mainstreamowe media, to wydaje mi się, że dzisiaj byliśmy, bylibyśmy w zupełnie innym świecie i w zupełnie innym punkcie niż obecnie jesteśmy.
Ja ze swojej strony, szanowni Państwo, gorąco zachęcam Was do tego, abyście poszukiwali prawdy na własną rękę, że abyście nie wierzyli we wszystko to, co usłyszycie w telewizji, co usłyszycie w radioodbiornikach, co przeczytacie w internecie. Nie bierzcie nigdy niczego za pewnik. Zawsze starajcie się szukać na własną rękę. Oczywiście kwestia tutaj rosyjskich dronów może okazać się prawdą mm, ostatecznie, oczywiście w tej kwestii, jak przekazuje nam polski rząd, ale to nie jest tak, że wy macie jakiś odgórny zakaz w tym, aby poszukiwać prawdy na własną rękę. No nie, no nie możemy wierzyć we wszystko to, co usłyszymy w szeroko pojętym mainstreamie. Musimy po prostu badać prawdę na własną rękę. Zresztą Rick Riordan w swojej książce Bitwa w labiryncie pisał, tutaj cytat, poszukiwanie to natura mądrości. No i szanowni Państwo, wydaje mi się, że to jest przepiękny cytat, który właśnie pokazuje, czym tak naprawdę jest poszukiwanie wiedzy, poszukiwanie informacji o obecnym świecie. To jest właśnie natura mądrości. Tylko będąc mądrymi osobami, inteligentnymi, jesteśmy w stanie mm, w jakikolwiek sposób się zaangażować, aby poszukiwać właśnie dojścia do prawdy, aby doszukiwać się tego, jaka prawda rzeczywiście miała miejsce, aby nie wierzyć we wszystko to, co usłyszymy od osób, którym pewnie też niejednokrotnie jest na rękę, abyśmy uwierzyli w niektóre przekazy, które oni sami kierują, no bo przecież społeczeństwem, które wierzy we wszystko, zdecydowanie łatwiej jest kierować. Tak jak wspomniałem wcześniej, być może akurat w sytuacji dronów polski rząd ma stuprocentową rację, no ale tak jak też wspomniałem wcześniej, przypomnijmy sobie całą sytuację z rakietą w Przewodowie, kiedy to no, Ukraina wręcz naciskała na polskiego prezydenta na to, aby od razu poinformował o tym, że była to rakieta rosyjska. Prawda okazała się zupełnie, zupełnie inna. Pamiętamy sytuację z COVID dziewiętnaście, gdzie również zamykano nam usta na wszelki możliwy sposób, a też ostatecznie prawda nie była taka, jaką przekazywano nam od samego początku i później w zasadzie przez kilka lat toczono tą narrację odnośnie COVID dziewiętnaście. Więc szanowni Państwo, dezinformacja to nie jest zamykanie ust Polakom tylko i wyłącznie dlatego, że oni poszukują prawdy, poszukują źródła prawdziwej informacji. Nie, dezinformacja to jest celowe rzeczywiście zakłamywanie rzeczywistości i z tym powinien walczyć polski rząd, a nie z tym, że Polacy starają się po prostu na różne sposoby dotrzeć różnymi po prostu ścieżkami, nie tylko właśnie tym komunikatem oficjalnym, komunikatem rządowym, do tego, aby zapoznać się z prawdziwymi faktami dotyczącymi najważniejszych wydarzeń z punktu widzenia Polaków, a często także i z punktu widzenia świata. Swego czasu napisałem u siebie na Facebooku takie zdanie i wydaje mi się, że ono do tych ostatnich wydarzeń jest jak najbardziej adekwatne. Szanowni Państwo, jeżeli jesteście nazywani ruskimi onucami, jeżeli jesteście nazywani szurami, foliarzami, ksenofobami, homofobami i tak dalej, i tak dalej, to najprawdopodobniej jesteście katolikami i polskimi patriotami. A przede wszystkim na pewno jesteście samodzielnie myślącymi ludźmi. I tego Wam życzę.